Przeprowadzki często wiążą się ze zmianą pracy. Dlaczego więc po przenosinach do nowego apartamentu w San Myshuno nie spróbować swoich sił w nowej ścieżce kariery? Dodatek Miejskie Życie dodaje do gry The Sims 4 dwa nowe zawody, w obrębie których dostępne są dwie ścieżki specjalizacji. Poradnik ten zawiera wszystkie niezbędne informacje, które pozwolą zostać Twoim simom przywódcą narodu lub specem od PR. Ścieżka kariery polityka oferuje opcję bycia politykiem jako takim, czyli wybranym przedstawicielem narodu, albo zdecydować się na specjalizację działacza charytatywnego i zbierania pieniędzy na cele społeczne. Z kolei ścieżka pracy w social media pozwala wybrać pomiędzy byciem supergwiazdą jako internetowa osobowość albo przedstawicielem PR. Co wyróżnia profesję w dodatku Miejskie Życie, to możliwość pracy z domu. Odnosi się to do każdej ścieżki kariery wybieranej w grze. Gdy nadchodzi czas wyjścia do pracy, w lewym dolnym rogu ekranu pojawia się okno, gdzie możesz wybrać opcję pozostania w domu i pracy zdalnej. Twój sim dostaje do wypełnienia kilka zadań, które musi wykonać, żeby otrzymać pensję. Ale miej na uwadze fakt, że praca z domu nie podnosi umiejętności sima i nie pozwala awansować na lepiej płatne stanowiska. Aby twój sim był skutecznym politykiem, najlepiej wprowadzić go w nastrój pewny siebie. Najłatwiej osiągnąć ten stan, trenując mowy przed lustrem lub urządzając protesty. Po osiągnięciu czwartego poziomu kariery twój sim będzie musiał wybrać specjalizację. Może zostać albo rasowym politykiem lub działaczem charytatywnym. W tej pierwszej ścieżce celem końcowym jest zostanie przywódcą narodu. Najpierw jednak będzie trzeba zebrać rzeszę wyborców. Przyda się do tego podus, dostępny od czwartego poziomu kariery, przenośny, chowający się do ekwipunku przedmiot, który można rozstawić w mieście i prowadzić z podwyższenia polityczną agitację. Wygłaszanie publicznych przemówień podnosi charyzmę Sima. Będąc podczas mów pewnym siebie, Sim może rozmawiać z innymi Simami, którzy zbierając się wokół postaci gracza słuchają z zainteresowaniem i podzielają twoje poglądy. To pozwala upewnić się, że w późniejszym czasie Sim zbierze odpowiednią liczbę głosów w wyborach. Polityk może wybrać jedną z pięciu spraw, na rzecz których będzie przekonywał swoich wyborców. Można je zmienić w dowolnym momencie z poziomu submenu kariery. Pomyślne przekonanie innych do sprawy, na rzecz której działa twój sim, jest dziennym wymogiem kariery polityka na pierwszych czterech poziomach. Po wybraniu sprawy można kliknąć na ziemi w celu rozpoczęcia protestu na jej rzecz, a poparcie możesz sprawdzić na komputerze. Po wybraniu ścieżki polityka, zamiast organizowania protestów w wybranych sprawach, skupiasz się na pozyskiwaniu głosów wyborców. Wybierając odpowiednie elementy z menu kariery, debata, rozmowa, przekonywanie wyborców i w końcu zabezpieczanie ich głosów, podwyższasz poziom przyjaźni, przez co będą bardziej chętni głosować. Zebranie odpowiedniej liczby wyborców zaowocuje na koniec elekcją na przywódcę narodu, co wiąże się, oprócz sławy, z olbrzymimi zarobkami.
Ścieżka działacza charytatywnego jest około 10% słabiej płatna niż polityka, ale wymaga mniejszej ilości przepracowanych godzin. Po wybraniu ścieżki działacza charytatywnego musisz skupić się na zbieraniu pieniędzy na wybrane cele. Zapewnienie darowizny ze strony innych simów jest łatwiejsze, kiedy jest się przyjaznym i zyskuje się uwagę i wsparcie słuchaczy. Z kolei kariera w social media jest odrobinę bardziej rozbudowana o różne interakcje w porównaniu z karierą polityczną. Idealnym nastrojem, w którym powinno przychodzić się do pracy w mediach społecznościowych, jest rozbawiony. Karierę rozpoczyna się od stworzenia profilu w serwisie społecznościowym. Wybór specjalizacji następuje tu na trzecim poziomie. Pierwszą możliwością jest zostanie znaną internetową osobowością. Twój sim skupia się w niej na zbieraniu tzw. obserwujących, czyli krótko mówiąc fanów. Jest ku temu mnóstwo możliwości. Mogą być to m.in. aktualizacje statusów na swoim profilu, zamieszczanie zdjęć, granie w gry i robienie żartów w internecie. Aby zadbać o zasobność swojego portfela, możesz także reklamować produkty z poziomu swojego komputera, ale grozi to utratą zaufania fanów, którzy zarzucą twojemu simowi, że, mówiąc kolokwialnie, sprzedał się. Fanów można oczywiście próbować odzyskać, wykonując wspomniane wcześniej aktywności, ale mało tego, reklamodawca może cię oszukać i nie wypłacić wynagrodzenia, a zaufanie fanów i tak będzie trzeba odbudować. Korzystaj więc z tej możliwości ostrożnie. Druga specjalizacja to spec od Public Relations. W osiąganiu sukcesów w pracy pomoże nastrójnik skupiony. Przydadzą się tu również umiejętności literackie, które można zdobyć pisząc bloga lub po prostu ćwicząc pisanie na komputerze. Budowanie sieci kontaktów wśród dziennikarzy to jedno z codziennych zadań PR-owca. Tak jak w przypadku internetowej gwiazdy, możesz zdecydować się na reklamowanie produktów za pieniądze, ale to sprawia, że straci się obserwujących, których nie jest tak łatwo odzyskać jak w przypadku celebryty. W nagrodę za pracę spec od PR zdobywa możliwości przekonywania innych simów do robienia różnych rzeczy. Rozmawiając z nimi i zdobywając ich przyjaźń, po upływie chwili będziesz w stanie przekonać ich do robienia czegoś. Dla porównania, gdy podejdziesz i z miejsca coś im nakażesz, wtedy odmówią. Możesz także podnosić kwalifikacje innych simów, korzystając z opcji Reprezentuj z poziomu komputera. Nowym sposobem na zarabianie pieniędzy w dodatku Miejskie Życie jest śpiewanie. Twój sim zacznie od śpiewania pod prysznicem, żeby później, po nabraniu odrobiny wprawy, spróbować się podczas imprez karaoke. Ale uwaga, twoi znajomi na samym początku nie muszą okazać się fanami talentu sima. Warto w tym samym czasie rozwijać umiejętności gry na instrumentach. Po ich opanowaniu, na ósmym poziomie umiejętności śpiewania, twój sim będzie mógł napisać własne piosenki, po wejściu w interakcję np. z gitarą, a na dziewiątym licencjonować taki utwór. Stworzenie hitu zajmuje 12 godzin w grze, zaś tantiemy za napisane kawałki przynoszą od 200 do 800 simoleonów za dzień. Umiejętność śpiewania można także wykorzystać w życiu towarzyskim, na przykład śpiewając wybrance serca miłosne serenady. Dodatek Miejskie Życie otwiera przed simami cały wachlarz zawodowych możliwości. Sprawdź się w roli polityka lub w pracy w social mediach i zostań gwiazdą internetu.